O, idziemy tam! 19 godzina, pięknie się zrobiło, idziemy na Krucze Skały, pokażemy wam jakieś widoczki. Czarny kamień, tu idziemy. Naprawdę nikt nie ogląda ze Szklarskiej Poręby? Czy co? Ale szacun za rejestrację, DJ-e tu jeżdżą. DJ, DJ coś tam. O, a tu jakiś wyciąg był? Narciarski? O, teraz tu. O, szlak niebieski. A tutaj kupa kiedyś na drogę szła, czy coś? Kurczę, parking tu jest elegancko. Krucze skały, patrzcie na tą skałę tam. Wlezimy tam.
No i tam żeśmy weszli, aż na górę.
No, ale pięknusz, a jakie skałki. Co, przechodzimy? Jolaś! Zaniknęła. Zobaczcie, jaka czyściutka woda. O, zaraz mi telefon stracił jeszcze. Kurde. Wow. Oh. Fiu, fiu. Co dalej? Dawaj, browarek! <laughs>
Jak ja mam tu przejść?
Skacz. Dasz radę.
Czy dobrze?
Tak. Piwo abyś doniosła. <laughs> Tu w prawo, twoje lewo. Tam bokiem se przejdź. Nie, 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 nie. No patrz. No dobra. Jest, cieszysz się. Kurczę, tam będzie ładnie. GPS odpaliłem, to potem wrzucę z zegarka trasę, jakby ktoś chciał tu trafić sobie. A nie był jeszcze, nie? Łatwo się idzie. Kurde. Jaka ściana. Grubo. Nie. A teraz, kochani, patrzcie na to, jakie to jest wielkie. O, Jolasia. Idziemy na górę?
Idziemy, idziemy.
Za takie coś, to niech was chrzeli, że tak powiem. Dawaj.
Jest taka ściana.
Coś, ściana spinaczkowa.
No.
Sporo jest takich, o. Do samej góry. Tylko droga taka sobie. Idziesz, młoda. <laughs> Trudno. No tam jest normalne wejście pewnie. Lechu? Na ścianie? O, na górę, żoneczko, teraz.
Właśnie o to mi chodziło.
O to Joli chodziło.
Żeby tu przyjść.
Nawet zrobili schodki, patrzcie. Takie coś. Ciekawe, ile lat temu. Nikogo nie ma. Znowu stalewiaki wszędzie chodzą. Gdzie mało ludzi, ale o tej porze roku ogólnie jest mało. Wow.
A tu rybeczek tu nie ma. Jo.
O, tak.
No opadało ostatnio. A przed chwilą byliśmy tam. Ale widoczki. Przy samej trasie. No i tam Szklarska Poręba. Najlepsze są te drzewa, o, rosną w takich skałach. Skubane, że takie skały się nie urwą, nie czy coś.
Ej, Boże.
Jasny grom. No ale jak są barierki, czyli jest to jakoś bezpieczne, żeby tu łazić, nie? Chyba. O kurde. Jeszcze tak patrząc na drugą stronę ulicy, też są jakieś kamienie. Elegancko. Godzina 19:29. Jutro pójdziemy na Szrenicę. Może wejdziemy i zejdziemy, a jak nie, to zjedziemy. <laughs>
Zobaczymy, jakie górki tam.
Bo żeśmy 2 dni pod rząd chodzili, dzisiaj nogi padły, więc pojechaliśmy sobie do hotelu Gołębiewskiego na ten.
Hotel Gołębiewski.
A kto tam je śledzi nas, to wie, o co chodzi, na basen.
Na basen.
No i się ładnie zrobiło. No to przeszliśmy sobie i tak zastanawiam się, by karaś złocisty by tu żył pewnie. Kogo karmi się. No, tyle na tą chwilę. Także do jutra. Dolnoślązarki, DJ-e. Fajne rejestracje, no zazdroszczę. A nie jakieś neby. No. Na razie.
Do jutra, pa.
Ju. Ho, ho.